Archiwum i Muzeum Archidiecezjalne powstało w dwa tysiące dwunastym roku i jako instytucja pozostająca w strukturach Archidiecezji Białostockiej gromadzi, przechowuje i zabezpiecza archiwalia i zabytki sztuki sakralnej, inwentaryzuje je i opracowuje naukowo, upowszechniając jednocześnie wiedzę o przeszłości regionu. Dewizą określającą naszą misję jest ocalić od zapomnienia, by dać świadectwo prawdzie. W potocznym rozumieniu prawdzie historycznej, w szerszym, tym właściwym, prawdzie, której źródłem jest Słowo Boże obecne w świecie, Słowo odwieczne, które jest początkiem i końcem wszelkiego istnienia i działania.